Zespół Szkół Elektronicznych i Samochodowych. Placówka od kilkudziesięciu lat kształci elektryków i mechaników. Uczniowie, którzy kończą edukację w tej szkole, nie mają większych problemów ze znalezieniem pracy. Kształcenie zawodowe w Zielonej Górze stoi na wysokim poziomie. Obok wspomnianego elektronika również budowlanka i ekonomik kładą duży nacisk na dobre przygotowanie uczniów do wykonywania konkretnych zawodów. Zielonogórski magistrat jeszcze podkręca śrubę. Zgodnie z nowymi ministerialnymi rozporządzeniami szkolnictwo zawodowe może liczyć na dodatkowe pieniądze. W Zielonej Górze w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego do szkół może trafić nawet czterdzieści milionów złotych.
Chcielibyśmy od pierwszego września dwa tysiące szesnastego roku przystąpić do projektu, który będzie realizowany w całym naszym województwie, a który dedykowany jest szkolnictwu zawodowemu i technicznemu. To największy projekt edukacyjny, jaki do tej pory realizowaliśmy i jest on przewidziany na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Aby starać się o pieniądze, miasto musi utworzyć nowe centra kształcenia zawodowego i ustawicznego. Trzy takie centra mają powstać w obrębie elektronika, ekonomika i budowlanki.
Z technicznego punktu widzenia, jeśli chodzi o funkcjonowanie podmiotów zajmujących się kształceniem zawodowym, to się nic nie zmieni. To jest realizacja tego wymogu, który może stanowić dla nas drogę do uzyskania środków zewnętrznych, bo taka, taka formuła została przyjęta centralnie, czyli środki wsparcia mogą uzyskać tylko te podmioty, które mają takie centra i centra, które są podmiotami tutaj samorządowymi.
Wspomniane centra otrzymają dofinansowanie na dokształcenie kadry dydaktycznej, przygotowanie bazy edukacyjnej oraz, co najważniejsze, przygotowanie placówki do przeprowadzenia egzaminów zawodowych.
Każda z tych szkół nadal będzie miała swoją autonomię i nadal będzie realizowała kształcenie w ramach ustawy o systemie oświaty, ale również organizowała kursy kwalifikacyjne dla tych wszystkich, którzy chcieliby zdobyć nowe umiejętności, nowy zawód, bądź też doskonalić się w zawodzie, który już wykonują.
W trakcie dyskusji na temat powołania w Zielonej Górze trzech centrów kształcenia zawodowego pojawiło się pytanie, czemu nie wszystkie placówki będą objęte takim rozszerzeniem. Wiceprezydent Zielonej Góry tłumaczyła, że dofinansowanie przekazane trzem placówkom pozwoli na przygotowanie bazy dydaktycznej z prawdziwego zdarzenia, a pozostałe szkoły będą mogły korzystać z tych zasobów. Nowe centra kształcenia zawodowego i ustawicznego powstaną na przestrzeni dwóch lat.